Dobra, słuchajcie, pierwszy filmik z grzybów 2020. Znów nas trochę nie było. Mamy zaległe filmiki do nagrania, ale niestety sprawy rodzinne nie pozwoliły nam. O kurczę, tu będziemy mieli problem, Ania.
Jakie bagienko.
Damy radę jakoś przejść.
Ale przejdziemy, zobacz, jest wysepka.
Trochę popadało grzybów. Nie wiem, czy mamy się coś spodziewać. Coś tam ludzie pokazują, że udaje im się pozbierać, ale...
Mówili, w częściach Polski już się pokazały. Zobaczymy u nas, czy się coś uda zebrać. Śmigajmy.
No, także idziemy tutaj przez przeszkodę. Jesteśmy na naszej miejscówce, tak zwane konie. Byliśmy w tamtym roku tutaj kilka razy i mieliście okazję zobaczyć stąd prawdziwki i koźlarzy trochę, które zbieraliśmy. Tutaj bardzo dużo jest muchomorów ogólnie. Zaraz po lewej stronie. No i tak. Mamy wiosnę. Już tak konkretnie zielono. Ale ładnie popadało.
Więc życie.
<clears throat>
No super. Popadało tak parę dni i było jeszcze w miarę ciepło, to może u nas się coś ruszy.
No, ciekawe, jak podniesiemy te liście, czy sucho, czy... No, całą noc chyba padało. I tutaj cała ta lewa strona jest zazwyczaj obrośnięta prawdziwkami i muchomorami.
O, za wcześnie. Pójdziemy tam bardziej w brzuski. Pójdziemy bardziej w brzuski, może jakiś koźlarz. Coś się pojawiło koło nas, jak sobie spaceruję czasem do pracy na nogach, bo mam bardzo blisko, to na wierzbie widziałem żółciaka, taki wielki grzyb, taki wielki płat leży na ziemi. Wydawało się, że ktoś to urwał i to tak tam jest. A co się okazało, on rośnie z ziemi na korzeniach.
Nie ma takiego.
No. Ale grzybków na razie nie ma. Jakby ktoś też się zastanawiał, to prawdziwków na najwcześniejszej miejscówce w roku.
Jeszcze brzozę.
No,
I jakie blisko.
jakby ktoś chciał rozejrzeć się już za borowikami, no to jeszcze na tej wysokości geograficznej nie ma, nie ma.
No nie wiem, ale na pewno może.
No, a w tym roku będziemy mieli okazję dosyć sporo nagrywać z nowej miejscówki. Mamy nadzieję, że będzie owocna. Znajdziemy tam swoje kąciki, ale tego wszystkiego to już dowiecie się w następnych odcinkach. Myślę, że w przeciągu 2 miesięcy sprawa się nam wyjaśni, więc na pewno zrobimy z tego materiał. No i tak, no idziemy sobie pospacerować. Może tam jakieś ciekawe ujęcie dla Was nagram. Niekoniecznie grzyby w tym momencie, no bo wiadomo, jest początek sezonu. Nawet bez koszyka się dzisiaj wybieraliśmy, no bo myślę, że jak świry trochę byśmy wyglądali z tym koszykiem. Ale pan Paweł, widziałem na grupie na Facebooku, wrzucał wczoraj bodajże, jak Udało mu się tam pozbierać w Śląskim. My będziemy na długim weekendzie teraz za tydzień na Śląsku. To może uda nam się wyskoczyć też w okolice Tarnowskich Gór. Ja jestem tam ogólnie z Siemianowic, ale pojedziemy sobie z Anią na wycieczkę na Śląsk, rozejrzeć się za grzybkami. <laughs> Może się uda wstać o 5 rano. O, słońce zaszło. No, na razie nie pada. Ale w ogóle na początku nie powiedziałem, dzisiaj jest niedziela. Niedziela 30?
31 maja jest dzisiaj.
31 maj, no. 31 maj, 10 rano. <laughs> Dlatego mówię, na Śląsku musimy wstać o 5 rano, wybrać się, skoczyć tam na północ od Katowic, no tam dopiero laski się zaczynają, wiem, bo jak byłem mały, to raz tam byłem na grzybach. Może tam coś znajdziemy. Mazowieckie to w zeszłym roku to dopiero kiedy my założyliśmy kanał, bo to były nasze
Oj, to późno ruszyło.
sierpień, lipiec, no bo u nas pod domem tam w tym zagajniku są
Nie to nie. Mhm.
grzybki, ale to koźlarze takie rosnące na tej glinie. Może tam jeszcze dzisiaj podejdziemy. Może nam się uda podejść dzisiaj.
No to jest trochę.
No.
No tutaj właśnie nie wiem.
Jedzie tu.
Ja idę tu też właśnie.
Rozdzieliliśmy się z Anią. Ania poszła sobie w tamten zagajnik, a ja tu między brzuskami sobie pochadzam. No i tak, kochani. Fajnie, ciepło jest, kurczę. Jest taka pogoda dzisiaj.
Nie wiem, jestem amatorem ogólnie w tych grzybach, ale chcę się z wami dzielić tym samoistnym jakby nabywaniem doświadczenia, chodząc po tych krzokach, i mam nadzieję, że jakieś wnioski razem z tego wszystkiego wspólnie wyciągniemy.